W dzisiejszej Ewangelii mamy do czynienia z tak zwanym sekretem mesjańskim. Jezus zabrania swoim uczniom mówić o tym, że On jest synem Bożym, że jest mesjaszem. Możemy sobie zadać pytanie: no to przecież po to Pan Jezus przyszedł, żeby objawić właśnie to, że jest mesjaszem, że jest synem Bożym, że właśnie to był jego cel, po to przyszedł na świat. Tak, ale chce to robić w sposób, Jemu wiadomy. Nie od razu, nie od razu wszystkim. Yy, nie na tym etapie. Czasami jest w nas taka niecierpliwość, że chcemy już coś osiągnąć od razu, coś mieć, poznać w pełni. Yy, niecierpliwimy się, jeżeli czegoś nie wiemy. W pójściu za Jezusem jest coś takiego jak wprowadzanie w tajemnicę. My to nazywamy mistagogią, to znaczy stopniowo Bóg zaprasza nas bliżej siebie. Stopniowo odsłania nam siebie coraz bardziej. I tak samo, pierwsze odsłonił siebie swoim uczniom, yy, pierwsze to oni odkrywają, święty Piotr wypowiada: Ty jesteś Mesjasz Syn Boga Żywego. A dopiero później uczniowie przekazują dalej, kim jest Syn Boży. Nie mogą tego uczynić bez doświadczenia krzyża i bez mocy ducha świętego. Dlatego, gdyby na tym etapie, na którym spotykamy ich dzisiaj w Ewangelii. Poszli i głosili Mesjasza, oderwaliby go zupełnie od tajemnicy krzyża, zmartwychwstania, byliby pozbawieni też, jakby mocy ducha świętego. To ich głoszenie byłoby niepełne, mogłoby wypaczyć obraz tego, kim naprawdę jest Jezus Chrystus. On stopniowo chce nas wprowadzać w swoją tajemnicę, stopniowo go poznajemy, nie od razu. Cierpliwie nas prowadzi, przybliża nas do siebie. Dlatego ta Ewangelia, która dzisiaj jest, wzywa nas do cierpliwości w poznawaniu nie tylko świata, który nas otacza, w poznawaniu drugiego człowieka, ale też w cierpliwości poznawania Boga samego. Bóg jest wielką tajemnicą, tajemnicą, która się nam objawia, chce się nam dawać, chce dla nas odsłaniać się coraz bardziej, ale w swoim czasie każdego prowadzi do siebie. Najważniejsze to pragnąć poznawać Pana Boga i dać się mu prowadzić w taki sposób jaki on chce żebyśmy byli prowadzeni